Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Tajemnica.
Dobra, Jeremy, już idę. O!
O!
A!
Yumi, co tu robisz tak późno?
A, jak widzisz, leżę sobie na ulicy.
Sorki, pędziłem do internatu, wymknąłem się przez mur, żeby pójść na grzmot niebios cztery, ale to beznadzieja.
Tak samo jak pierwsze trzy. Czemu się dziwisz?
Pewnie jestem zbyt wielkim optymistą. Nawet jak coś źle się zaczyna, zawsze mam nadzieję, że z czasem się polepszy.
A, no dobra, muszę już lecieć.
Serio? Dokąd?
Ratować świat. Czy taka odpowiedź ci wystarczy? Puszczaj mnie, William.
Dobrze, ale najpierw pocałuj mnie na dobranoc.
A? Zgoda, tylko zamknij oczy.
Ekstra, to jednak nie był zmarnowany wieczór. Mm. Mm. Yumi. Mm. Yumi? Yumi!
Już jestem, Jeremy. Możesz mnie wysyłać.
Jesteś w samą porę, by powitać naszych wracających z Lyoko.
Już dezaktywowali wieżę?
Cześć, Yumi, gdzie ty byłaś?
Nie słyszałaś własnej komórki? Nie masz się czym przejmować. Ja zasypiam ze trzy razy w tygodniu. Przy Ulriku, który chrapie jak niedźwiedź, to kwestia przetrwania.
W sumie to nie tylko mój twardy sen zaczyna mnie załamywać.
Matthias Murel?
Obecny.
Emmanuel Maillard?
Obecna.
Maitena Lecuyer?
Jest.
Hej, wiesz co? Wycięłaś mi wczoraj wredny numer. Nikt mnie jeszcze tak bardzo nie upokorzył. Dlaczego mi to zrobiłaś?
Bo niedobrze mi się robi, jak odgrywasz Casanowę.
Ale ja...
Na początku było całkiem miło, ale teraz mam cię dosyć. Odwal się wreszcie, William, i zostaw mnie w spokoju.
William Dunbar! William Dunbar!
Nie drzyj się tak, nie jestem głuchy, przecież widzisz, że jestem.
A?
Dunbar, do biblioteki, zejdź mi z oczu i możesz się dzisiaj pożegnać z basenem.
Posłuchaj, chętnie bym się dowiedział, do czego tak się śpieszyłaś wczoraj w nocy. Kiedyś poznam tę twoją wielką tajemnicę. Na pewno.
Nie przejmuj się, Jeremy. Napisaliśmy genialny referat.
Mam nadzieję, od niego zależą nasze oceny.
I co? Jakie są najnowsze informacje z naszego gimnazjum?
Czyli Judith Nevers chodzi z Rolandem Limousin?
Kim są Judith Nevers i Ronald Limousin?
A skąd mam wiedzieć, ale wygląda na to, że chodzą.
No nie, ja nie mogę. Ksana atakuje.
Jak to znów?
Ta, a najgorsze jest to, że Aelita i ja nie możemy uciec z historii. Nie tym razem.
Nie martw się, Einsteinie. Ulrich i ja przygotujemy się. Kiedy tam dotrzecie, wyślesz nas do Lyoko. Skończcie ten swój referat jak najszybciej.
Mm, odgrywam Kasanowę, tak?
Yumi nie odbiera telefonu.
Co się z nią ostatnio dzieje? Wczoraj nawaliła i znów teraz.
Hmm.
Psorze, możemy już zaczynać?
Tak, możecie. Ale gdzie są Odd i Ulrich?
E, więc tak wyszło, że mieli coś ważnego do załatwienia i ten...
Coś ważniejszego od mojej lekcji?
No właściwie to nie powinienem panu tego mówić, ale oni przygotowują niespodziankę dla pana, psorze.
Niespodziankę? Jaką niespodziankę?
To jest e, wielkie historyczne przedstawienie na pańską cześć.
O, <laughs> nigdy bym nie odgadł. Tym razem ich usprawiedliwię.
Czy możemy już zacząć?
Ta, tak, jasne, zaczynajcie. Powiedzcie nam, co wiecie o pierwszej wojnie światowej.
dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku serbski student zamordował w Sarajewie arcyksięcia Ferdynanda, dziedzica cesarza Austro-Węgier, Franciszka Józefa. Wzmocniono polityczne alianse i w niedługim czasie w konflikt zaangażowała się cała Europa. Serbia, Rosja, Francja, Wielka Brytania znalazły się po jednej stronie, a Niemcy i Austro-Węgry po drugiej. Wkrótce do wojny przystąpiły inne kraje. Niemcy zaatakowały Belgię. Włochy, Grecja, Rumunia i Stany Zjednoczone przyłączyły się do aliantów. Do gry weszły Turcja i Bułgaria. Traktaty o zawieszeniu broni, które zakończyły walki, podpisywano na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Większość ludzi miała nadzieję, że koniec tej wojny oznacza koniec wszelkich wojen. Dlatego przedstawiciele zwycięskich krajów spotkali się w Paryżu na konferencji pokojowej z misją stworzenia Ligi Narodów oraz uchwalenia traktatu pokojowego narzuconego pokonanej stronie. Chyba nie było zbyt długo.
Hmm.
Co, że mogę iść do pielęgniarki? Głowa zaczęła mnie boleć.
A mnie też boli.
Tak, tak, idźcie, idźcie. Sam nagle poczułem się nie najlepiej.
Zadzwoń jeszcze raz do Yumi. Musi w końcu odebrać.
Mhm.
I raz, i dwa, i raz.
Dzisiaj urządzimy sobie naukę pływania synchronicznego. A to znaczy żadnego pływania na czas, stoperów, tylko czysty wdzięk. Ponieważ ktoś kiedyś powiedział, obraz jest wart tysiąca słów, oto mała demonstracja. Podziwiajcie finezję.
Wiesz, co mi się zdaje? On ma tyle wdzięku, co słoń w baletkach.
Myślisz, że da nam dobre stopnie? Powiedzieliśmy mu wszystko, ale trochę za szybko.
Kazał napisać referat na jedną stronę, ale nie mówił, jak długo mam gadać.
Wydaje mi się, że ostatnio Ksana zrobił się bardziej aktywny. Ciągle siedzimy w Lyoko.
Ej, sorki, że wam przeszkadzam, ale możecie mi powiedzieć, kim jest Taksana?
O, jesteście! Zaczynaliśmy już bez was. Twoja kolej. A? Co William tutaj robi?
Wydaje mi się, że szedł za wami.
O, ale ekstra miejscówka. I co wy tu kombinujecie?
Może lepiej mu walnę.
Spróbuj, jak taki jesteś mocny.
Spokój! W tej chwili najważniejsza jest wieża. A potem zrobimy powrót do przeszłości i William o wszystkim zapomni.
Nie byłbym tego taki pewny. Ja wszystko pamiętam i nie zapominam urazy.
Gdzie jest Yumi?
Poza zasięgiem.
To jest jej tajemnica. Kryjówka z superkomputerem. Niesamowite. Teraz rozumiem, dlaczego nie chciała nic powiedzieć.
Musimy poradzić sobie bez niej. Wcale mi się to nie podoba.
Mogę po nią skoczyć, jeśli chcecie. Mhm.
Mam nadzieję, że nas nie podkabluje Dyrowi.
To nie w jego stylu. Poza tym nie mamy wyboru. Potrzebujemy Yumi. Nie wiemy, co tym razem Ksana nam upichcił.
Transfer Aelity. Transfer Oda. Transfer Ulrika. Skan Aelity. Skan Oda. Skan Ulrika. Wirtualizacja. Oto wasze pojazdy. Aktywowana wieża jest na północnym krańcu sektora. Tam, gdzie jesteście, powinniście widzieć jej poświatę.
Dlaczego ty zawsze masz rację, Einstein?
Dobra, Jeremy, ruszamy.
O.
Rób jak ja. Myśl o moim przykładzie, o wdzięku.
Jest awaria! Yumi w drogę! Ksana znowu zaatakował!
Słuchaj, Dunbar, co ty znowu bredzisz? Nabijasz się ze mnie czy jakoś...
Nie, znaczy nie tym razem.
Hmm. Hmm. To ja... Marsz do dyrektora, natychmiast!
Ech, masz rację, Jim. Przez niego prawie się utopiłam. A sama go zaprowadzę do dyrektora, żeby nie uciekł gdzieś po drodze.
Doskonale. Zaprowadź go tam, Ishiyama. Wykazałaś się bardzo odpowiedzialną postawą. A ty mógłbyś brać z niej przykład, Dunbar.
Tak, masz rację. Wiem, że Yumi mogłaby mnie jeszcze wiele nauczyć.
Uwaga, karaluchy są tuż za wami!
Dobra, zajmę się nimi. Pole energii! Czy wiesz, ile ich jeszcze jest?
Um, całkiem sporo.
Dzięki, nie ma jak precyzja.
Zaczyna się. Nie. Ha! E. Nie. Sorki, chłopaki, ale nikogo nie faworyzuję. Każdy dostaje to samo. Aelita, wskakuj do mnie!
O, laserowa strzała!
Dobra, Aelita, przeskocz!
Już się zbliżacie!
Ekstra! Powiedz to karaluchom, będą zachwycone!
Lecimy innymi drogami. Spotkamy się po drugiej stronie.
Dobra! Trzymaj się mocno, mała! Gotowa na turbulencję?
Skąd one wzięły turbosilniki?
Ej, nic wam nie jest?
Nic, spoko.
Ciągle nie mam pojęcia, co robicie w tej zamkniętej fabryce.
A ja nie mam pojęcia, dlaczego pozwolili ci nam pomóc.
Może dlatego, że mi ufają? A ty?
Och. Jeremy, to ja jestem... Y, jesteśmy na moście.
Odd i Ulrich są blisko aktywowanej wieży.
No nie, i znowu spóźniłam się na imprezę.
Ej, co to za koleś? Jeden z waszych superbohaterów?
Nie, podejrzewam, że to jeden z superbandziorów. Jeremy, jest tu facet opętany przez Ksanę, dlatego możemy się spóźnić.
Dobrze, Yumi, uważaj, co? Powiem reszcie, że muszą się śpieszyć.
Ej, Yumi, ten gość to wasz superwróg? Pracownik elektrowni? Żenada. Spodziewałem się czegoś lepszego. Dobra, już odszczekuję. To jest super wrogi elektryk.
Ach.
Lećcie, zajmę się nimi. Ech, załatwiły mnie z zaskoczenia.
Yumi, jeszcze tu jesteś?
Tak jestem, ale nie za długo. Ten gość jest straszny. Ach.
Trzymaj się, a Aelita za chwilę wejdzie do wieży.
Czekaj, Yumi, ja się nim zajmę.
William, nie!
Yumi! Yumi, co się dzieje? Yumi, co jest? Odezwij się! Odd, musicie skończyć z wieżą!
Żartujesz chyba. Najpierw strzelimy sobie kawkę.
Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć, dobra?
To nie najlepsza pora, William.
Nie umiem pływać.
Aelita, Kod Lyoko.
Wieża dezaktywowana.
Brawo, Aelita! Yumi?
Jeremy, spoko. Zdążyliście w samą porę.
Wszystko u was w porządku?
Tak, ale mało brakowało.
Ej, co tu się stało?
Skoro już po wszystkim, to możesz zapuścić powrót do przeszłości, nie? Żeby sam wiesz, kto przestał się wreszcie wtrącać.
A skąd wiesz, że już po wszystkim? Ten koleś pracuje dla Eksplobatu.
Ta, i co?
Jeśli się nie mylę, to ta firma zajmuje się burzeniem różnych budynków. Założę się, że ten gość przyszedł tu, żeby wysadzić fabrykę w powietrze. I bum!
Słyszałeś, co powiedział William?
Tak, nie przejmuj się, Yumi. Wrzucę powrót do przeszłości i dynamit zniknie wraz z pamięcią Williama. O nie, Scyfozoa! Scyfozoa ma Aelitę!
Dlaczego nie włączysz powrotu do przeszłości?
To niebezpieczne. Nie wiemy, co się stanie z Aelitą, kiedy będzie w szponach Ksany. Więc chodź tu szybko, wyślę cię do Lyoko. Ulrik, Odd, musicie poszukać tych bomb.
Dobra. Powodzenia, Yumi.
Nawzajem. Znajdźcie te głupie bomby, żeby nasza fabryka nie poszła z dymem.
Chyba powinniśmy się rozdzielić.
Dobra, to chodźcie.
Transfer Yumi. Skan Yumi. Wirtualizacja.
Ach, ach. W porządku, Jeremy. Scyfozoa właśnie puściła Aelitę.
Pewnie zaraz pobiegnie do wieży przejścia, żeby zaprogramować zniszczenie sektora polarnego. Musisz jej w tym przeszkodzić za wszelką cenę.
Dobra, nie ma sprawy. No, prawie.
Dobra, znalazłem. Jest tutaj.
Nie, to tylko jeden z założonych ładunków. Gdzieś tu musi być detonator. Jego właśnie trzeba szukać.
Skąd ty się na tym znasz?
Mój wujas pracował na budowie. Jeździłem do niego na wakacje. Pokazywał mi jak...
Historie rodzinne są wzruszające, ale mamy tu małe ciśnienie.
Dzięki, Odd. Jak myślisz, gdzie znajdziemy ten detonator?
Nie wiem, ale tamten facet z Eksplobatu powinien wiedzieć.
Ta, ale jest nieprzytomny jak każdy po sksanofikowaniu.
Wyszukajcie dalej, ja spróbuję go obudzić.
Yumi, musisz się przedrzeć przez blokadę megaczołgów. Aelita zbliża się już do wieży przejścia.
Ej, zbudź się, śpiąca królewno. Otwórz oczka, zobacz, twój książę przyszedł.
Czego chcesz? Gdzie jestem? Mój dynamit. Gdzie środki wybuchowe?
W tej fabryce, z detonatorem. Czy pan coś pamięta?
Nie, moja głowa.
Yumi! Uważaj, Yumi, nie masz już zbyt wielu punktów.
Niech pan się dokładnie przyjrzy. Gdyby musiał pan wysadzić tę fabrykę, gdzie by pan zostawił detonator?
Nie mogę jeszcze zebrać myśli, ale chyba postawiłbym go gdzieś wysoko, żeby sygnał dotarł do wszystkich ładunków.
Szukajcie na górze, jest gdzieś wysoko.
Hmm.
W porządku, Jeremy. Mam ją w zasięgu wzroku.
Chyba znalazłem ten detonator.
Gdzie?
Tam, wysoko.
Przepraszam, Aelita. Nie mam wyboru.
Jeremy, znaleźliśmy detonator. Trzeba zaraz ewakuować fabrykę. Wszystko wyleci w powietrze za parę sekund.
To niemożliwe, Ulrik. Nie zostawimy Yumi i Aelity samych w Lyoko.
Daj mi pasek.
Ha?
Spróbuję odłączyć detonator i potrzebuję czegoś w rodzaju bocznika.
Umiesz to zrobić?
Wujas mi to wyjaśnił. A raz.
Raz?
I wystarczy, nawet głupi by zrozumiał. A teraz zmywaj się, bez sensu, żebyśmy obaj wylecieli w powietrze.
Aha, o nie, ja też tu zostaję.
To będzie nas trzech.
Hmm.
Yumi, jeszcze jedno takie uderzenie i gra będzie dla ciebie skończona. Dla sektora polarnego też.
Tak!
Jeremy, William rozbroił detonator. Już dobrze.
Ho, ho!
No proszę was, przysięgam, że nikomu nie powiem.
Zasłużył, żeby być jednym z nas. Poza tym przyda się nam.
I już udowodnił, że potrafi pomóc.
No to głosujmy. Jeśli wszyscy będą na tak, William oficjalnie zostanie członkiem naszego klubu. Przykro mi, William. Jest jedno nie.
Jesteście beznadziejni. Zresztą spodziewałem się, że tak będzie. Niektórzy nie radzą sobie z zazdrością.
No i co teraz powinniśmy zrobić?
A jak myślisz? Powrót do przeszłości.
To było niefajne, Ulrik. Dlaczego jesteś przeciw?
Ej, nie patrz tak na mnie. Nie szaleję za Williamem, ale to przecież on nas uratował. Byłby z niego świetny wojownik Lyoko. Nie jestem przeciw.
Jeżeli to nie ty, i nie ja, i nie Jeremy czy Aelita, to pewnie...
Wybacz, William. Ale tobie nie można zaufać.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia, dialogi polskie Anna Niedźwiecka, dźwięki montaż Janusz Tokarzewski, kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Aelita Beata Wyrąbkiewicz, Jeremy Anna Apostolakis, Od Brygida Turowska, Sisi Krystyna Kozanecka, Ulrik Tomasz Bednarek, Yumi Anna Sroka oraz Elżbieta Bednarek, Agnieszka Kunikowska, Cezary Kwieciński, Krzysztof Szczerbiński, Paweł Szczesny, Robert Tondera, Janusz Wituch. Piosenka w wykonaniu Tomasza Steciuka.